Patrzcie szybko, bo dowody znikają. Dosłownie. USA otworzyło właśnie swoją puszkę Pandory i to, co z niej wylatuje, przeraża. Przedwczoraj o 21:59 rzutem na taśmę opublikowano akta ze śledztwa Epsteina. Ponad 3000 zdjęć i dokumentów. To jest taka ich wersja teczek IPN, tylko z celebrytami zamiast agentów. Clinton, Jackson, Spacey. Ponad 500 zdjęć to tylko czarne, zamazane kwadraty. Całkowita cenzura. Wszyscy krzyczą o ukrywaniu prawdy, a ja mówię stop. To jest częściowo prawda, ale jest to też forma ochrony danych ofiar i świadków. Czasem zamazanie twarzy to jedyna rzecz, która ratuje komuś życie po takiej traumie. Pamiętajcie, bycie w tym notesie czy na zdjęciu nie oznacza winy przed sądem, ale oznacza śmierć cywilną. To jest ten moment, kiedy internet wydaje wyrok, a ręki nikt ci już nie poda. To trochę jak bycie trędowatym. Ale jest coś gorszego niż cenzura. Wczoraj na zdjęciach w tle widać było pewnego prezydenta Stanów Zjednoczonych. A teraz błąd serwera. Pliki zniknęły. Czy w dobie cyfryzacji dowody mogą wyparować? Wnioski wyciągnijcie sobie sami.